Kamala Harris zbiera pieniądze na kampanię wyborczą w tempie, który zadziwia nawet najbardziej wytrwałych obserwatorów amerykańskiej sceny politycznej. W kilkanaście godzin to było 46 milionów dolarów, po chwili to już było ponad 50 milionów dolarów. Bardzo trudno mi powiedzieć, ile to będzie w momencie, w którym będziecie oglądać ten materiał, bo ta cyfra zmienia się dosłownie z minuty na minutę, nawet amerykańską nocą coraz większa liczba dolarów płynie do Kamali Harris, która ma zmierzyć się z Donaldem J. Trumpem w wyborach amerykańskich. A sytuacja po tych pierwszych godzinach, kiedy wszyscy demokraci odetchnęli z ulgą, poczuli nową nadzieję, ruszyli do ataku, wiemy już, bo amerykańska prasa to ujawnia, jaka będzie frontalna linia ataku na Kamalę Harris i jaki jest dzisiaj stan przedwyborczy. Najpierw powiem wam, że sondaże nie są takie złe. Średnia sondażowa tej nocy była 48 dla Donalda Trumpa, 46 dla Kamali Harris. To są tylko 2% różnicy, ale na tym kończą się dobre wiadomości dla tych, którzy nie życzą zwycięstwa Donaldowi Trumpowi. Te wiadomości i tak są umiarkowanie dobre dla tych, którzy nie życzą Donaldowi Trumpowi zwycięstwa, bo on i tak w dalszym ciągu prowadzi. Ale mapa, którą teraz zobaczycie, pokazuje podział głosów elektorów, a o to chodzi w wyborach amerykańskich. Teraz zobaczycie mapę, która pokazuje, w jak dużych kłopotach jest Kamala Harris. Jak widzicie, tutaj przewaga Donalda Trumpa jest bardzo duża. Pomimo zmiany na razie bardzo nieformalnej zmiany na funkcji kandydata na prezydenta demokratów, bo ta zmiana formalnie będzie potwierdzona dopiero w Chicago na konwencji demokratycznej. Jak widzicie, ta mapa pokazuje bardzo wyraźnie. Większość stanów głosuje za Donaldem Trumpem. A wybory amerykańskie, i musimy to powtarzać w nieskończoność, wygrywa się w poszczególnych stanach, bo Ameryka jest państwem federalnym. I zdarzało się już w historii, i to wcale nie tak dawnej, gdy ktoś, kto zdobył mniej głosów, zostawał prezydentem. Tak, ktoś, kto dostał mniej głosów, zostawał prezydentem Stanów Zjednoczonych, bo wygrywał w Większej liczbie stanów. Wiecie, kto to był? To był Donald J. Trump w 16 roku. On nie wygrał wyborów na prezydenta Stanów Zjednoczonych arytmetycznie. Większość Amerykanów zagłosowała na Hillary Clinton w roku 16, a prezydentem został Donald J. Trump, ponieważ wygrał w większości stanów. I mapka, którą dzisiaj wam pokazuję, pochodząca z najbardziej prestiżowej strony Real Clear Politics, amerykańskiej, która śledzi wszystkie sondaże, do tej pory przedstawia w moim przekonaniu najbardziej wiarygodne dane sondażowe, pokazuje, że dzisiaj Donald Trump wygrywa nie tylko jeśli chodzi o liczbę głosów, ale wygrywa także w bardzo dużej liczbie stanów. Opowiem wam teraz, jaka będzie linia ataku republikanów, bo ona dzisiaj także już jest znana. Linia ataku republikanów koncentrować się będzie na trzech aspektach. Po pierwsze, Kamala Harris jest nie tylko wierną kopią Joe Bidena, ale jest jeszcze reprezentantką bardziej radykalnej lewicy niż był Joe Biden. To pierwsza linia ataku. Druga linia ataku, Kamala Harris uczestniczyła w spisku, który miał Amerykanów oszukać co do stanu zdrowia Joe Bidena. Bo teraz, jak w sumie nie trudno się domyśleć, ogromna część hejtu republikańskiego na demokratów dotyczy tego, oszukaliście nas. Joe Biden był dużo bardziej chory niż nam to mówiliście. Najlepszy dowód, sami zmusiliście go do wycofania się z wyborów. To po co nam tyle lat kłamaliście? To będzie druga linia ataku na Kamalę Harris i trzecia, o której zresztą mówiłem od samego początku, kwestionowanie jej demokratycznego charakteru w tym najbardziej elementarnym słowa znaczeniu demokracji. To znaczy tego, że ona nie przejdzie procedury prawyborczej, co w Stanach Zjednoczonych do tej pory było świętością. Ale te wybory będą nietypowe nie tylko dlatego, że jeśli Kamala Harris zostanie wybrana kandydatką, to będzie pierwszą czarnoskórą kobietą, która będzie kandydatką na prezydenta, ale te wybory, kochani, będą także zupełnie, zupełnie nietypowe w Ameryce, także dlatego, że po raz pierwszy od 76 roku na kartce wyborczej nie będzie nazwiska Biden, Clinton albo Bush. I to jest podobno zupełna zmiana. Znaczy, niektórzy żartują w Stanach Zjednoczonych, że to jest właśnie ta prawdziwa zmiana, którą niosą te wybory. Ale tak czy inaczej to będzie nowa epoka w amerykańskiej polityce. Kampania amerykańska jest bardzo ciekawa. Ja obserwuję ją także z drugiej strony. Obserwuję ją od strony rosyjskiej propagandy. Bardzo uważnie śledzę to, jak Rosjanie reagują na to, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych. I muszę wam powiedzieć, że sympatia Putina, sympatia mediów rosyjskich jest jednoznaczna. Oni trzymają kciuki za Donalda Trumpa, szydzą z Kamali Harris, dworują sobie z niej, używają tych samych argumentów co Trump. Zrobili nawet taki cały spot w rosyjskiej telewizji, jak śmieje się Kamala Harris, jakby to było jakimś problemem, że ktoś się umie śmiać. Ja wolę ludzi, którzy się skądinąd umieją śmiać, niż tych, co są ponurakami. Zacząłem od tego, że Kamala Harris zbiera pieniądze w rekordowym tempie. Te pieniądze będą jej potrzebne, bo kampania będzie bardzo intensywna i ta mapka, którą wam dzisiaj pokazałem, wyraźnie to pokazuje. Być może również Kamala Harris będzie miała kolejny kłopot, oto bowiem jeden z bardzo takich znanych senatorów amerykańskich, który zmienił swoją przynależność partyjną na niezależnych, odszedł od demokratów, jeśli tylko zmieni swoją przynależność partyjną i będzie z powrotem demokratą, patrzcie, jak to jest w Stanach, tam ty decydujesz, do jakiej partii należysz, a nie partia decyduje, czy cię wyrzuca, czy cię przyjmuje. To jest naprawdę rewolucyjna zmiana z punktu widzenia Polski, znaczy rewolucyjna różnica, jeśli chodzi o Polskę. Więc jeżeli on się zdecyduje, że chce być demokratą, to naprawdę cenna lekcja demokracji. Nikt nie będzie mógł mu zabronić, żeby przyjechać na kongres do Chicago i wystawić swoją kandydaturę. Zobaczymy, będzie się dużo ciekawych rzeczy w amerykańskiej polityce działo i Kamala Harris na pewno będzie potrzebowała tych pieniędzy, które teraz do niej ogromnym strumieniem płyną. I ja, proszę Państwa, będę dla Was tę kampanię wyborczą amerykańską oglądał. Będę ją oglądał w mediach amerykańskich, w mediach światowych, a także być może już niedługo zawitam do samych Stanów Zjednoczonych, by stamtąd dzielić się z Państwem codziennymi relacjami na temat tego, jak wygląda amerykańska kampania, co tam panie w Ameryce. Zachęcam Was do oglądania moich materiałów na kanale Michał Kamiński Oficjalny. Proszę Was o lajki, bo jak jest dużo lajków, to dużo ludzi to ogląda. I wtedy naprawdę ja też czuję, że ta robota ma sens. Bardzo wam dziękuję za lajki, bardzo wam dziękuję za to, że subskrybujecie mój kanał i razem będziemy oglądać to, co fascynującego dzieje się w amerykańskiej polityce. Bardzo wam dziękuję.